Witajcie w powtórce sześćdziesiąt T P Lewandowskiego na mapce Lakevill w losowaniu z samymi dziesiątymi tierami. Będzie ciekawie, będzie bardzo dużo uszkodzeń i mam nadzieję, że nie pożałujecie, że oglądacie tą powtórkę razem ze mną. Ja ją widzę pierwszy raz, a co tutaj się wydarzy, to jestem bardzo ciekawy. Na razie jedziemy do pozycji dosyć standardowej jak na czołgi ciężkie na tej mapie z dobrą depresją, bo Lewandowski nie ma jej idealnej, ale nie ma jej też najgorszej. Za tym kamieniem można grać i tutaj wielu graczy coś tam w trakcie odwrotu, jak widzi, że nie może się wycofać na sto procent. Zobaczcie, jak poleciały pociski od arty. Wiadomo, że oba boboki w którym miejscu stoją, ten jak pancer trochę pobijany i sto trzynaście też będzie pobijana, a do nas strzelił obiekt dwa sześć osiem, który ma w miarę dobry kamuflaż, ale na szczęście dla nas jemu nie weszło, ale nam taki. Za chwilę możemy z tą sto trzynaście skończyć po strzale po dolnej płycie. Wchodzi. Gorzej by było, gdyby nam po raz kolejny nie polosowało. No wtedy mógłbym być lekko zawiedziony. Nasza Manticora, jak i przeciwnika dość mocno oberwały. To jest dobra wiadomość, że ich ma dużo mniej H P, a tutaj celujemy po garnku tego czołgu ciężkiego. No niestety on może nam jeszcze strzelić z dwa razy pod warunkiem, że ma pociski, ale tutaj trzeba uważać i być ostrożnym, bo jest błyskawica, jest tam I S siódmy, tutaj też te czołgi ciężkie mogą kombinować. Nie wiem, czy go raczej tak nie przybijemy, ale gdybyśmy mogli troszkę zaryzykować, to by weszło. Zobaczcie, nasi powoli tam wjeżdżają w nich dosyć twardo. My tu z góry musimy asekurować naszą drużynę. Pojawia się lodówka, taktyczny haeczek. No już nie zdążymy, bo się schowa. No, ale tam te czołgi ciężkie mają problem, zwłaszcza ten F V tutaj po dachu będzie wchodziło z kumuli jak złoto. No i arta za sześćset, ała, to musiało boleć. No i jeszcze mamy celowniczego rannego, więc tylko bliskie cele. Na większe odległości nie opłaca się nawet celować. Tutaj ten F V po raz kolejny może wyrwać, tym razem w dolną płytę udaje się to. Mamy odrobinę tego farta, błyskawica jest na jeden dobry strzał. Tutaj ryzykujemy strasznie kolejną plombę od arty, a oni mają dwie takie arty, które jak walną, to zaboli. A nie to jak dwa sześć jeden czy Baczatynka, ale udaje się tym razem nie zebrać tego pocisku. Tutaj i pod wieżą może wejdzie, ale raczej nie. Obiekt dwa sześć osiem podjechał na blisko. Nie chcielibyśmy go tutaj widzieć. Oj nie. Tyle wam powiem w tym temacie, ale być może właśnie arty też zrobią swoją robotę i nasi sojusznicy z większej odległości też. On ma garnek dość wielki, ale nie, ale pudło fatalne, masakra.
Nie wiem, czy to było spowodowane tym, że bohater w ostatniej chwili oddalił kamerę, ale no po prostu boli. Tutaj dodatkowo mamy uszkodzone działo, więc to mogło nieco wpłynąć na to, co się dzieje w tej bitwie. Ładna rolka osiemset sześćdziesiąt. Polosowało, Kranvagn skończył tego obiekta. No i teraz można było się spodziewać, że tu polecą pociski od arty, ale jeszcze nie. Pytanie, czy bohater zdecyduje się na załadowanie H E K i oddanie strzału tam, gdzie ostatnia lodówka stała? No ale nie, lodówka jest w nieco innym miejscu i fatalna rolka tym razem. Nasi w mieście radzą sobie nadzwyczaj dobrze, gorzej właśnie tutaj z tą pozycją. Dojeżdża na, do nas jak pancer, tam ist na fullu, F V jeszcze na dwa strzały, ale Arta zdjęła Artę, to jest bardzo dobra informacja. F V może zebrać, tylko że uważajmy, tutaj I S się ładnie nam wychylił i dostaje piękną bułeczkę, tylko tam daleko, daleko, zobaczcie, jest lodówka, ona się świeci. A to może być w pewnym sensie problematyczne. Strzeliła prawdopodobnie. Ciężko będzie ją tutaj wyjąć. Ale wracajmy, kończmy tego F V, bo on może nas tutaj właśnie karać. Odsłoniliśmy właśnie chyba kółko. Ciężko powiedzieć, nie mam już tego moda, który by to pokazywał. Ale nieważne, zebraliśmy to zebraliśmy. Tam mogła być nawet widoczna dolna płyta. Kończymy go. Pozycję ten F V wybrał sobie tragiczną i oby jak pancer nie miał tak samo. I z siódmy odbija się od jego boku. Teraz błyskawica może mu walnąć za osiemset. No a my musimy wyjechać, musimy wziąć na siebie ciężar tego natarcia, byle nie pod błyskawicę, bo to będzie dla nas oznaczało koniec. A ten polski Tedek zniszczył nam Kranvagna. No i zostaje I siódmy. Jak pancer będzie jeszcze chwilę ładował, a my możemy go skończyć. Zobaczcie, jak niekorzystnie były nachylone w stosunku, no, te płyty. Normalnie byśmy go tam nie przebili, a tak można było. Kąt był po prostu idealny. Po drugiej stronie mamy jeszcze jedną lodówkę, która jest na fullu. Bohater ładuje A P K. No nie dziwię mu się, z twardych celów został tylko Foch i E pięćdziesiąt M. Ale tutaj musimy uważać, musimy być ostrożni. Nie wiemy, gdzie jest ta Manticora. Nasza niestety już jest od jakiegoś czasu w garażu. Spota co prawda tutaj nie mamy. To nie znaczy, że za chwilę nie dostaniemy i plomba od Fosza sto pięćdziesiąt pięć, swoją drogą wczoraj powtórka z niego wleciała na kanał, także gdybyście chcieli zobaczyć, jak ten pojazd spisuje się w dzisiejszych bitwach, to możecie. Manticora na blisko, możemy skończyć tego Lighta, bardzo ważny strzał, tylko teraz nie dajmy sobie wbić pocisku od Fosza. Zobaczcie, gdzie on jest. Tutaj jak pancer wjechał naprawdę fatalnie, ale ten Foch fokusuje się na szczęście na nim, a nie na nas. E pięćdziesiąt schowała się za kamień, ten jak pancer ma problem, jest też w ogniu krzyżowym. F V spisuje się idealnie i kończy tego groźnego T D K niestety nie dla naszą korzyść. I teraz on może jechać po nas. Ja bym już powoli zaczął ładować H E K, bo jak nam tutaj lodówka wyjedzie, ona jest świadoma tego, że my jej na hita nie zdejmiemy, ale ona nas może, pojawia się, zobaczcie. Ona może mieć nawet nas na A P K strzał, przybija nas, ale na szczęście jej nie polosowało, mamy tylko sto osiemdziesiąt H P, co znaczy, że jesteśmy na odłamki dla każdego pojazdu w tej bitwie. A ta arta może, ta arta, ta lodówka może nas kolejnym strzałem rozwalić. Zobaczcie, obiekt dwa sześć osiem. Troszkę nam tutaj sytuację ratuje, ale no niestety za wcześnie, za wcześnie, bo mogliśmy jeszcze tą jedną pestkę w lodówkę zrobić i mogliśmy mieć naprawdę piękny wynik uszkodzeń. I teraz Fosz się przestawił. Miałem mówić, że trochę za odważnie tutaj jedziemy. Cztery fragi, jedenaście kafli nastrzelane, prawie sześć tysięcy zablokowanych przez pancerz. To jest po prostu Lewandowski. Ja wam dziękuję za oglądanie tej powtórki do końca. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.